I ruszyły. Oj, na starcie troszkę Meydan P Kossack stracił i galopuje w dość sporym odstępie. Jeździec musi go zdrowo rozbujać. A na prowadzenie wychodzi Karam Muscat. Karam Muscat na drugiej pozycji Bad Guy Pompadour i Agerholms Petago. Później, o, teraz mocno poprawił Meydan P Kossack i przesunął się na czwarte miejsce. Na piątej pozycji Kayla d'Vialette, na miejscu szóstym Black de Solari i w niewielkim odstępie My Star is Born. Karam Muscat na prowadzeniu w połowie przeciwległej prostej. Bad Guy Pompadour razem z Agerholms Petago na czwartej pozycji, razem Black de, Black de Solari oraz Meydan P Kossack prowadzony szeroko, Kayla d'Vialette i My Star is Born. Jeszcze do celownika zostało około dziewięciuset metrów. Karam Muscat wciąż na prowadzeniu, za nim Bad Guy Pompadour. Na trzeciej pozycji, na drugiej pozycji teraz jest Agerholm Petago. Bad Guy Pompadour, dużym kołem Meydan P Kossack, za nimi czai się Black de Solari. Poprawia również My Star is Born i przy wewnętrznej Kayla d'Vialette. Są już na prostej finiszowej. Przy wewnętrznej Karam Muscat, środkiem toru Agerholms Petago i Bad Guy Pompadour. Na prowadzeniu Bad Guy Pompadour. Bad Guy Pompadour goni go Agerholms Petago. Bad Guy Pompadour, Agerholms Petago i Karam Muscat. Bad Guy Pompadour, Bad Guy Pompadour odjeżdża w końcówce. Zwycięża Bad Guy Pompadour, na drugim miejscu Agerholms Petago i na trzecim miejscu Karam Muscat.